Kolejnymi moimi gośćmi są Piotr Maślanka z firmy AXA oraz Mariusz Rafało z firmy Sorigo. Piotrze, Mariuszu, jakbyście mogli trzy słowa o sobie powiedzieć. Piotr, może pozwoli, że od ciebie zacznę.
Dziękuję bardzo. Serdecznie Państwa witam, więc tak jak tutaj Paweł powiedział, nazywam się Piotr Maślanka i od paru lat pełnię funkcję Chief Data Officera w grupie AXA w Polsce. Od kilkunastu lat już pracuję w branży finansowej, wcześniej w bankowości, a obecnie w AXA generalnie zajmujemy się razem z moim zespołem. Chcemy przetransformować organizację, aby była data-driven, tak jak część naszych konkurentów, jak i generalnie cały rynek, który się transformuje.
Super, dziękuję. Przypominam o możliwości zadawania pytań na naszym czacie. Mariusz, <laughs> jeżeli mógłbyś też trzy słowa o sobie.
Dzień dobry, Mariusz Rafało. Ja pracuję, jestem współzałożycielem firmy Sorigo. Jest to firma związana, też bazująca na danych. Ja sam osobiście w świecie danych, integracji danych znajduję się już od lat kilkunastu. Od kilku lat w ramach spółki Sorigo przeprowadzamy, czy też staramy się przeprowadzać transformację organizacji, no, tak żeby stały się one właśnie data-driven, jak wspomniał kolega. Dodatkowo jestem adiunktem w Szkole Głównej Handlowej, gdzie też zajmuję się tymi zagadnieniami, aczkolwiek już na gruncie naukowym.
Dzisiaj już całkiem dużo powiedzieliśmy o danych, o zarządzaniu danymi, o migracji aplikacji, systemów do chmury. Natomiast to wszystko czemuś służy, tak? Znaczy generalnie ma jakiś tam cel biznesowy. Oczywiście czasami jest to cel czysto taki kosztowy, tak? Natomiast no, często naszym celem biznesowym jest lepsze poznanie naszego klienta, tak? Większość dzisiaj dużych organizacji koniec końców trafia bezpośrednio do klientów. Dzisiaj też widać, że duzi producenci też starają się już nie tylko mieć kontakt z klientami poprzez swoich pośredników, tak, sieć dystrybucyjną, ale też próbują nawiązać ten kontakt bezpośrednio z klientem, żeby lepiej zrozumieć te potrzeby tego klienta. I tutaj pojawia się kilka różnych pojęć typu omnichannel, customer journey. <laughs> Piotrze, może bym cię zapytał, jak z twojej perspektywy wygląda ta potrzeba, tak, posiadania wielu kanałów komunikacyjnych z klientem, jak zarządzać takimi kanałami, jak zarządzać tą informacją o kliencie, jego potrzebach, jak zrozumieć tego klienta, tak?
Jasne. Więc tutaj przede wszystkim patrząc tak z perspektywy firm korporacyjnych, którą między innymi tutaj też reprezentuję, w zależności od wielkości portfela, którym dana firma zarządza, jest też taka potrzeba, ażeby móc zrozumieć, jakimi kanałami klient, ten sam klient do nas przychodzi, albo też przede wszystkim potencjalny klient. Jeszcze trzecim takim wariantem, który jest potrzebny, żeby do zrozumienia, czy klient, który z perspektywy zakładu ubezpieczeń przeprowadza kwotację, czy to jest nasz powracający klient, czy właśnie to jest ktoś nowy, a może ten człowiek też się relokował, więc ta matryca różnych zależności geograficznych, wiekowych, też stanu cywilnego, którymi trzeba tutaj operować i móc odpowiednio też przedstawić ofertę, która będzie tą ofertą spersonalizowaną oraz też ofertą, która będzie trafiona w aktualne potrzeby danego klienta. Tak jak powiedzmy jeszcze rok temu taka konferencja odbywałaby się <laughs> bardziej fizycznie, byśmy mogli się spotkać, to teraz żyjemy w nowych czasach i ta oferta też musi ewoluować, bo powstają po prostu nowe warunki biznesowe, więc ta złożoność świata coraz bardziej nam rośnie i tym samym możliwość zrozumienia, jakimi kanałami, z jakimi pytaniami też klient do nas przyjdzie, to jest kolejna rzecz oprócz ryzyka, oprócz finansów, to jest kolejne aktywo, którym musi taka korporacja zarządzać, więc stąd wychodzi ta potrzeba.
To prawda. Mariusz, a ciebie bym zapytał właśnie w tym kontekście tych wielu kanałów. Jestem w stanie sobie wyobrazić, że dzisiaj rozmawiacie z klientami albo macie jakby w portfelu swoich klientów takie firmy, które powiedziały, no fajnie, udało nam się zidentyfikować te kanały komunikacji, natomiast chcielibyśmy wiedzieć, gdzie ten klient się pojawia, że ten klient, który zadaje pytania, nie wiem, na czacie, wysyła maila, czy dzwoni do nas do hotline'u, że to jest dokładnie ten sam klient, tak? I być może w różnych kanałach, być może trochę różne rzeczy komunikuje, tak? W zależności od momentów, w którym ta komunikacja się odbywa. Czy dzisiaj jakoś technologicznie pomagacie takim firmom w scaleniu tak, tej informacji?
Generalnie krótko odpowiadając, tak. Aczkolwiek tutaj są dwie rzeczy może warte rozróżnienia. Pierwsza rzecz jest taka, w jaki sposób dobrać najbardziej adekwatny do klienta kanał komunikacji. Tak? Takie badania pokazują dość dobitnie, że są osoby, są klienci, którzy bardziej są skłonni zareagować na komunikację telefonicznie, a inne osoby na przykład nie życzą sobie tych telefonów, lepiej zareagują, gdy otrzymają SMS-a, gdy otrzymają maila, a jeszcze inne osoby bardzo chętnie spotkają się w siedzibie klienta, w salonie sprzedaży, w biurze i podyskutują o jakiejś ofercie, tak? Może w bardziej spokojnych czasach.
Nie takich, z jakimi mamy do czynienia dzisiaj. Więc to jest jeden aspekt, żeby w sposób analityczny, bo to też się da zrobić, dociec, jaki jest najbardziej adekwatny kanał dotarcia do tego klienta, jaki będzie dla niego najbardziej wygodny, biorąc pod uwagę innych klientów jemu podobnych, jego preferencje. Druga rzecz to są oczywiście zgody, które na to się nakładają i gdzieś tam przecinają to, bo to, że najbardziej adekwatnym kanałem komunikacji dla danego klienta okaże się, że jest to na przykład e-mail, a ten klient akurat e-maila nam nie podał, bądź podał, ale zastrzegł, że nie możemy się tym kanałem z nim komunikować, no w pewien sposób wyklucza i utrudnia całe przedsięwzięcie. Tak więc to jest jedno zagadnienie, w jaki sposób do tych klientów i jakimi kanałami się komunikować. Druga kwestia to już są same dane, czyli to, o co tak naprawdę pytasz, o to, jak one przepływają pomiędzy tymi kanałami. Tak? To są różne punkty styku, tak? Czy to jest call center, czy to jest strona internetowa, aplikacja webowa, etc. To są punkty styku, gdzie my te dane jako organizacja gromadzimy, bądź nie gromadzimy, bądź gromadzimy je w sposób tylko wybiórczy. I teraz zakres tych danych, które gromadzimy, to jest znowu jedna rzecz bardzo istotna, no bo stąd płynie wiedza, że z tym klientem się komunikujemy, stąd płynie informacja, co z tym klientem udało nam się tym kanałem załatwić, jak wygląda jego interakcja w tym kanale. A rzecz kolejna to jest wymiana informacji, wymiana danych pomiędzy kanałami. Tak? I to jest tutaj chyba najbardziej kluczowe z punktu widzenia technologii, żeby zapewnić to, że na przykład jeżeli dokonujemy zakupu jakiegoś produktu drogą internetową, za pomocą aplikacji czy za pomocą komputera i odbieramy ten produkt w sklepie fizycznym w ciągu pół godziny czy godziny, no to to wymaga tego, żeby te systemy były zintegrowane, żeby te dane przepływały pomiędzy systemami, żeby ta wiedza się gdzieś tam propagowała, integrowała stany magazynowe, interakcje z klientem, integrację z zespołem sklepowym, żeby ten towar przygotował i tak dalej. Tak, także jakiś czas temu to się robiło i pewnie jeszcze dzisiaj też w wielu firmach spotyka się pewnie szyny integracyjne, które wymieniają informacje pomiędzy systemami. Bardziej nowoczesne architektury są oparte na analizie danych w czasie rzeczywistym, na strumieniach danych, że te dane są pompowane w strumień i wybrani interesariusze, wybrane systemy subskrybują się, nasłuchują tych strumieni i wtedy mogą te informacje w ten sposób przepływać. Albo te architektury oparte na mikrousługach, gdzie bardziej autonomicznie te poszczególne usługi działają, wymieniając informacje między sobą.
Piotrze, mam takie pytanie. Właściwie trochę o tym już wspomniałeś. Ten klient, na którego patrzycie, to jest ten klient, którego już znacie, tak? Albo ten potencjalny klient, który do was trafia i szuka informacji, tak, na temat produktu, usługi, który może u was znaleźć. No gdzieś ta komunikacja odbywa się czy przez stronę internetową, czy przez jakieś inne kanały komunikacyjne. Gdzieś pojawia się ta podróż tego klienta, tak? I jak to z waszej perspektywy wygląda właśnie takie czuwanie nad tą osobą, żeby jego podróż, czy podróż tej osoby tak poszła w dobrym kierunku, tak żeby ta osoba znalazła odpowiedzi na swoje pytania, czy to rozwiązanie, tak, którego szuka na rynku.
Tutaj odpowiadając na to pytanie, nawiązałbym w ogóle do strategii, którą grupa AXA wypracowała kilka lat temu i którą sukcesywnie podąża jak do tej pory i będzie podążała nadal. To znaczy, to jest pewna transformacja i zrozumienie, że nasz klient, chcielibyśmy, żeby on został bardziej naszym partnerem biznesowym, aniżeli klientem i odbiorcą, biernym odbiorcą naszych produktów, co łączy się w ogóle z takim przeorganizowaniem myślenia o całym sposobie funkcjonowania. Tak popularnie mówiąc po angielsku mindset, który powinna cała organizacja nabyć, że ten klient to, co za tym też idzie, transformacja produktów, które za tym powinny podążać, że to już nie jest typowo produkt jako produkt, w naszym kontekście polisa ubezpieczeniowa, tylko że to już jest usługa, którą będziemy świadczyć w tym momencie, w którym ten klient tak naprawdę tego będzie potrzebował. I tak na przykład w kontekście produktów życiowych, że to może być usługa, która mówi, że nie tyle zlikwidujemy szkodę kiedy dane wydarzenie zaistniało, tylko w momencie my pomożemy tobie w momencie, w którym ty rzeczywiście tej pomocy potrzebujesz. Więc tutaj jest pewna cała transformacja produktowa, transformacja myślenia o całym modelu biznesowym. Przechodząc od szeregowego pracownika poprzez osoby decyzyjne, kończąc na zarządzie. Więc tutaj to jest tak naprawdę, wydaje mi się, że cały świat w tym momencie taki produktowy transformuje się w kierunku takich potentatów, tego modelu biznesowego, który wypracowały Google, Apple, Amazon, tak żeby być, jakby iść krok, krok z klientem, starając się zrozumieć właśnie, że powiedzmy w kontekście Amazona chociażby klient cały czas loguje się do strony i robi zakupy, mamy jakąś historię opisaną jego produktów, jego preferencji, natomiast tam jest typowo powiedzmy jeden kanał dystrybucji. Natomiast kiedy mamy wielość tych kanałów dystrybucji, no to już zaczyna się też kombinowanie z różnymi rodzaju produktami.
No tak. Chciałem zapytać Was o też aspekty takie w komunikacji z klientem związane z marketingiem. Tak kiedyś prowadziło się takie badania, jakieś ankietowało się klientów, czytało się, jakie są potrzeby gdzieś tam na rynku. Tak? No dzisiaj ten czas jest, mamy mniej czasu, tak? Są oczekiwania klientów takie, żeby szybciej reagować na ich potrzeby, więc siłą rzeczy staramy się zbierać te dane o naszych klientach, o ich zachowaniach i szybciej reagować, dostosowywać jakby przekaz, tak, ten marketingowy. I tu mamy jakby dwa aspekty, tak? Na pewno jednym aspektem, pewnym wyzwaniem jest no, koniec końców też jakaś technologia, tak, która musi nam pomóc zgromadzić te dane, szybko przetworzyć, syntetyzować tak te dane, tak żebyśmy mogli podjąć szybką decyzję, jaki przekaz przygotować dla danego klienta, ale z drugiej strony ja myślę, że to też jest wyzwanie dla organizacji, tak, która właśnie musi szybciej też reagować na te potrzeby klienta. Z jednej strony być może definiować nowe usługi, tak, które nagle wyłaniają się z potrzeb naszych klientów, a być może też szybciej reagować na pewne specyficzne potrzeby tych naszych klientów, bo staramy się, rozumiem, w większości przypadków bardziej indywidualnie podchodzić, tak, do tych potrzeb klientów. To jakbym mógł o te dwa aspekty zapytać, może Mariusz ciebie taki bardziej technologiczny, a Piotrze <laughs> o ten bardziej taki organizacyjny. Może Mariusz od ciebie zacznę.
Technicznie należy pewnie robić, taka jest moja obserwacja, należy pewnie robić jedno i drugie, czyli budować ugruntowaną wiedzę o swoich klientach, ugruntowaną, czyli taką historyzowaną, systematyczną, bazującą na tych właśnie różnych wspomnianych punktach styku z klientami, jakie sprawy oni załatwiają w tych poszczególnych kanałach, jak wygląda ich historia zakupowa, etc. Ale to rzeczywiście nas nie zwalnia z obowiązku nadążania za współczesnością, czyli reagowania nieco szybciej. Taki jest ewidentnie trend, że ta wartość informacji, to jest potwierdzone, eroduje nam w czasie i to, co się dowiadujemy dzisiaj, teraz na jakiś temat, jakaś potrzeba klienta, że chce coś dzisiaj kupić, no jutro być może już on tego kupić nie chce, bo ta potrzeba zniknęła, bądź to nabył, bądź nawet być może nabył to już od nas, tak? A my nie mając tej świadomości próbujemy mu to ponownie zaoferować. Więc rzeczywiście jest trend, żeby tą wiedzę wyłapywać dużo, dużo wcześniej. Służą temu odpowiednie systemy takie kontekstowe, które potrafią ten kontekst klienta, czy na stronie internetowej, czy w aplikacji mobilnej, czy w jakimś punkcie styku wyłapać. I bywa, że na tym sprawa się kończy, tak? Jeżeli klient wyszukuje czegoś w przeglądarce, trafia na naszą stronę, my w oparciu o ciasteczko jesteśmy w stanie mu zaproponować tą ofertę produktową, którą on przed chwilą wyszukiwał. Ale jeżeli chcielibyśmy dokonywać nieco bardziej wyrafinowanych ruchów sprzedażowych, czy coś bardziej wyrafinowanego chcielibyśmy zaproponować klientowi, na przykład kredyt gotówkowy w bankomacie, tak? Możemy sobie wyobrazić, że klient próbuje wypłacić gotówkę z bankomatu, nie ma tej gotówki. Możliwe jest, że bank przeprowadzi w tym momencie ewaluację kredytową tego klienta, bądź już ją zrobił wcześniej i w oparciu o tą wiedzę tej pożyczki mu na jakich warunkach jest w stanie wtedy przy tym bankomacie, w tym konkretnym momencie i w tym konkretnym kontekście mu udzielić. Ale to z kolei wymaga współpracowania obu tych nurtów, tego nurtu tak zwanego real time z angielska, czyli że reagujemy na potrzeby w czasie rzeczywistym, ale z drugiej strony mamy ugruntowaną wiedzę o tym kliencie, mamy jego historię, jesteśmy w stanie na przykład przeprowadzić jego ewaluację pod kątem oceny kredytowej i zaproponować mu ofertę kompleksową. Więc tak bym to postrzegał, że tutaj kwestia jest współdziałania tych dwóch światów.
Piotrze, to jakbyś powiedział o tej aspekcie takiej z kolei organizacji, która mam wrażenie trochę też musi inaczej działać. Zresztą trochę powiedziałeś, że to jest inny mindset, tak, dzisiaj.
Zdecydowanie. Natomiast tutaj bym chciał przede wszystkim nawiązać do słowa, które wypowiedziałeś, wprowadzając w to pytanie, a między innymi słowo kluczem jest personalizacja i co się z tym wiąże, indywidualizacja potrzeb danego klienta, gdzie tutaj na styku interakcji, tak jak tutaj Mariusz powiedział, jest klient z jego potrzebą w tym momencie, kiedy przytoczony tutaj przypadek, że nie wiem, przy bankomacie nie jest w stanie wypłacić pieniędzy, więc potrzebny byłby kredyt, tak ażeby w tym momencie dostał tą gotówkę.
Personalizacja.
Ale z drugiej strony jest organizacja, która ma pewne całe portfele, którymi musi zarządzać, i klientów, i swoich zasobów, którymi dysponuje, tak ażeby móc generalnie prowadzić swoją działalność operacyjną, ale też i prognozować na przyszłość potrzeby, więc tutaj o tym łączniku technologicznym jest też pewien aspekt administracyjny, tak ażeby odpowiednio prognozować potrzeby, które mogą zaistnieć, ale w oparciu, w odniesieniu do zasobów, którymi dana instytucja dysponuje w tym momencie i powiedzmy na następne 3, rok, 3 miesiące, rok i następne 3 lata.
Super. Mam powoli niestety tam zaraz czas będzie się kończył, natomiast chciałem zadać jeszcze jedno pytanie. Trochę już to się przewinęło w naszej rozmowie. W tym poznawaniu naszego klienta ważny jest i kontekst, i ta chwila, tak, tego kontaktu z klientem. Poniekąd to trochę już udzieliliśmy odpowiedzi na pytanie, czy bardziej gromadzić dane, czy właśnie bardziej przetwarzać w czasie rzeczywistym. Właściwie wydaje się, że obydwie rzeczy są nam dzisiaj potrzebne, tak? To gromadzenie daje nam kontekst, a ten czas rzeczywisty no, daje nam tą szybką możliwość zareagowania tak na potrzeby klienta. Więc tego pytania już nie zadam. <laughs> Natomiast z kolei jak to dzisiaj wygląda wsparcie takich kontaktów z klientem przez bardziej zaawansowane algorytmy sztucznej inteligencji. Tak? No dzisiaj tej sztucznej inteligencji mamy mnóstwo, tak? Z jednej strony bardzo nam ułatwia, przyspiesza pewne operacje biznesowe, tak? I podejmowanie jakichś decyzji. Z drugiej strony no też wiele osób mówi, no tak, to jest fajne, tylko że to ma pewne swoje granice, tak? Znaczy to nie jest w stanie zareagować na każdą jedną sytuację, która może się wydarzyć, tak? W kontakcie z klientem.
Piotrze, jakbyś powiedział, jak dzisiaj czy AXA korzysta z już jakichś takich bardziej złożonych algorytmów, tak, sztucznej inteligencji, czy planuje wykorzystać, tak, i czy widzisz pewne granice, tak, i jednak możliwości wykorzystania, tak, tej sztucznej inteligencji?
Więc tak, owszem, w AXA obecnie rozwijamy algorytmy, w którymi chcemy wspierać sprzedaż, wspierać operacje, taka, żeby ten kontakt rzeczywiście pomagać, aby rzeczywiście ten kontakt był spersonalizowany z klientem. Natomiast jak wszystko w naszym życiu ma pewne swoje granice i tutaj jeden aspekt, który nam przyświeca w tym całym projektowaniu, albo też decydowaniu, czy dany algorytm wejdzie na produkcję, czy w ogóle możemy o tym sobie myśleć, to jest ryzyko ewentualnego złego zaklasyfikowania klienta do złego worka. To znaczy, że powiedzmy klient, zaklasyfikujemy go jako klienta, który chociażby tak jak Mariusz wspomniał, chciałby generalnie kontaktować się chatbotem, a jednak powinniśmy do niego wysłać SMS-em albo bodajże mailem. Więc tutaj ten element zrozumienia na przykładzie przedziału pewnego wiekowego, że to są pewne pokolenie chciałoby się bardziej kontaktować poprzez komunikatory elektroniczne, a bodajże już raczej starsze osoby wolałyby ten kontakt spersonalizowany, telefoniczny albo też indywidualny. Więc tutaj bardziej z tej strony bym patrzył ograniczeniami, czego byśmy nie chcieli, a żeby się wydarzyło.
Mhm. Super. Ja może przejdę, to mamy pytanie z publiczności, natomiast zanim przejdziemy do tego pytania, chciałem zadać pytanie konkursowe. Przypominam, do wygrania książka. Czy kanały komunikacyjne z klientem powinny dzisiaj działać niezależnie od siebie, czy jednak powinny być zintegrowane? Natomiast zadam pytanie od klienta, przepraszam, od słuchacza, <laughs> tak w tych kontekście <laughs> kontaktów z klientem, tak gdzieś tam się zasugerowałem.
Potencjalnego klienta.
Jakie są największe wyzwania w obszarze rozpoznawania i zaspokajania potrzeb klientów w dzisiejszych czasach? Nie wiem, który z panów chciałby podjąć <laughs>
Znaczy, nawiązując może do Piotrka, do przedmówcy i tych algorytmów sztucznej inteligencji, czy ogólnie uczenia maszynowego, one rzeczywiście nam się niewątpliwie przydają w tym, żeby te preferencje klientów lepiej identyfikować, żeby tych klientów poznawać.
piłeczkę.
Natomiast są pewne ich ograniczenia czy pułapki, w które zaczynamy wpadać, czy które firmy zaczynają wpadać, mianowicie rośnie złożoność tych algorytmów. Jeszcze jakiś czas temu Posługiwaliśmy się głównie algorytmami typu regresja logistyczna, typu drzewa decyzyjne, które w dość jasny i klarowny sposób potrafiły wyjaśnić, dlaczego tego klienta, czy potrzeby tego klienta klasyfikujemy w taki sposób, a nie w inny. Tak, dzisiaj, gdy zaczynamy sięgać po bardziej wyrafinowane metody czy techniki analizy danych, tak jak uczenie ze wzmocnieniem, jak sieci neuronowe czy głębokie uczenie, tam w pewnym momencie zaczyna się czarne pudełko sztucznej inteligencji czy algorytmów uczenia maszynowego, które podaje jakąś odpowiedź, klasyfikuje jakiegoś klienta do tego segmentu czy do innego, wskazuje, że ten klient będzie zainteresowany, wyrazi takie preferencje zakupowe bądź inne, natomiast nie mamy racjonalnego, twardego potwierdzenia, dlaczego ten algorytm tak powiedział.
Piotrze, jeszcze tak trzy słowa od ciebie, <laughs> jeżeli mógłbym prosić.
To ja bym właśnie, potwierdzając to, co Mariusz mówi, ja pamiętam, jak jeszcze za czasów studiów miałem taki przedmiot jak systemy wspomagające decyzje. Jeszcze wtedy nie istniało stwierdzenie machine learning, które dopiero narosło po drodze i tutaj bym raczej nawiązał do tego, że to te systemy mają wspomagać ludzkie decyzje, takie jest moje osobiste spojrzenie, aniżeli bardziej tworzyć właśnie czarną skrzynkę, której nie będziemy wiedzieli, jak to logicznie wytłumaczyć. Jakkolwiek sama odpowiedź może być ciekawa, tak dla nas kognitywnie, żeby zrozumieć, ok, system tak zaklasyfikował, ja logicznie, twierdząc, że logicznie myślę, tak bym powiedział. I znalezienie tego dysonansu to jest pewna tutaj <laughs> domena, żeby się zająć tym może bardziej naukowo, ale mówię, to bardziej bym stawiał na to, na wspomaganie decyzji, aniżeli podejmowanie ich w ciemno.
Bardzo dziękuję Wam za bardzo ciekawą rozmowę. Zapraszam wszystkich słuchaczy do odwiedzenia stoisk naszych partnerów w naszym Expo i zadawania im pytań, ewentualnie pozyskania ciekawych informacji i materiałów na tych stoiskach. Bardzo dziękuję za wysłuchanie naszej rozmowy i zapraszam do kolejnej sesji, w której wręczymy kolejną statuetkę naszemu klientowi. Dziękuję bardzo.